Powiem wam, że nie wiem, jak ten materiał mam zacząć. Yy, czy mam się przywitać, czy cześć siemanko, tutaj Olo. Yy, po prostu włączyłem nagrywanie i sobie porozmawiamy, yy, bo ten materiał chyba jest najgrubszym materiałem i tak jak mówiłem, to będzie bomba. To będzie bomba, która walnie i może tutaj niektórych zmieść z powierzchni ziemi. Jest to chyba jeden z takich najbardziej poważnych chyba materiałów na tym kanale. Poważniejszego chyba, mi się wydaje, nie da się stworzyć, ponieważ podjąłem się bardzo ciężkiej misji. Podjąłem się misji, która, która zmieni moje życie, zmieni ten kanał i zmieni chyba całe moje otoczenie, które znam, które, które poznałem, więc yy, może nie ma co przedłużać, tylko po prostu chyba już możecie się domyślać, yy, czemu tutaj się spotkaliśmy, ponieważ tak, będę, będę tatusiem. Yy, I ta informacja yy, wczoraj yy, mnie zaskoczyła na live'ie. Jak już kończyłem live'ika tego pierwszego, potem się już nie pojawiłem na live'ie. Napisałem tylko na Discordzie, że nagła sytuacja, nie będzie mnie na live'iku. To właśnie była ta sytuacja. To była ta właśnie sytuacja. Dzisiaj pojechaliśmy do ginekologa, pojechaliśmy do lekarza i lekarz potwierdził. No, powiedział czwarty tydzień. Czwarty tydzień. Czwarty tydzień Wiola jest w ciąży. Jeżeli chodzi o, o ciążę, to czwarty tydzień. W ogóle jeden, drugi, trzeci, czwarty. Jakby Wiola jak zobaczyła jeden i wyszło pozytywny, to chyba ze stresu kupiła kolejne trzy. I na każdym jest pozytywny. Także mam na razie osiem kresek. E, I żeby potwierdzić to, pojechaliśmy dzisiaj do lekarza, pojechaliśmy do ginekologa i tak potwierdził, jest. Także yy, za dziewięć miesięcy, bo termin mamy dwudziestego szóstego lutego, jeżeli oczywiście nic się nie zmieni. E, jeżeli oczywiście wszystko przejdzie dobrze, na dzień dzisiejszy wszystko idzie dobrze. E, ten pęcherzyk, jak to <laughs> powiedział ginekolog, powiedział lekarz, jest w tym miejscu, gdzie powinien być. A żeby coś więcej wiedzieć, to musimy przyjść z powrotem za około trzy do czterech tygodni. Także e, jeżeli wszystko do, dobrze pójdzie, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to dwudziestego szóstego lutego następnego roku zaczyna się e, moja misja, e, która, która będzie trwała no, do końca życia. I jakby nie powiedzieć, będziecie jego częścią, bo nagrywam ten materiał w ogóle Jakby dla was przez to, że no jednak YouTube, jednak streamowanie, jednak wy, no odegraliście dużą rolę w moim życiu i no jednak kupę lat już tutaj się znamy, kupę lat już streamuję, kupę lat znamy się tutaj na tym YouTubeku i myślę, że też chcielibyście wiedzieć i też jakby jesteście ciekawi. Więc no to jest ta, to jest ta informacja, o której wczoraj mówiłem na live'iku, przedwczoraj pisałem, a dzisiaj dowiedzieliście się. E, nagrywam szybko ten materiał, bo nie chcę czekać. Jakby jest to już potwierdzone e, przez badania, więc e, to już będzie. Jest dzieciak w drodze. Dzidziuś Oluś, Oluś Junior albo Olusiowa Juniora. To w sumie nawet nie wiadomo, co to będzie jeszcze, nie? Jakby jaka płeć? Bo do tego to jeszcze daleko. Także albo to będzie mały Oluś, albo mała Olusiowa. Eee, ale do tego jeszcze daleka droga, bo to jest dopiero początek, to jest dopiero czwarty tydzień, także do tego jeszcze daleka droga. Eee, jakby sam jestem w ogóle w szoku, jak ja to przyjąłem, e, tą wiadomość. Jakby taki, taki spokojny, jakby jakoś tak, nie wiem, czy jeszcze do mnie nie dociera to, czy po prostu dorosłem do, do takiego, do takiego etapu w życiu, gdzie jakby można to przyjąć ze spokojem. Nie wiem, jakoś taki spokojny jestem. Ale cieszę się, cieszę się, bo najwyższa pora, nie? trzydzieści dwa lata. trzydzieści dwa lata człowiek ma w tym roku, więc młodsi nie będziemy. Jakby dużo moich rówieśników ze szkoły, moich znajomych z młodszych lat, z placu, jak to, jak to się, jak to się mówi, wszyscy już powyjeżdżali, dzieciaki mają. Tylko Oluś tam zasiedział się na YouTubie, nie? I, i, i grał sobie w gry. No i teraz? Teraz na Olusia przyszła pora. Także pewnie będzie ciężko na początek, bo to pierwsze dziecko, gdzie człowiek się musiał wszystkiego nauczyć, ale podołamy, nie ma tego złego. Podołamy oczywiście. Ale nie jestem w stanie powiedzieć, jak to będzie z kanałem, jak to będzie, znaczy z kanałem, jak to będzie z live'ikami. Wiadomo, że no jednak dziecko wymaga sporo czasu, sporo, sporo jednak nakładu sił. Oczywiście będę tutaj do na pewno lutego normalnie na kanale cały czas. Normalnie będziemy tutaj prowadzić live'iki ile wlezie. A myślę, że później też będzie oczywiście mój kanał aktywny, też będę oczywiście na live'ikach, ale wiadomo, wiadomo jak to jest, nie? Wiadomo jak to jest. Także wszystko się jeszcze okaże, nie ma co, nie ma co rozmawiać, bo do tego jeszcze daleka droga.
Daleka droga, dopiero czwarty tydzień. Kurde no. Za info. To by się spodziewał, nie? Że ten Oluś, który gra tyle lat w Tarkowa, że ten Oluś, który codziennie gra, a tu taka informacja. No, nieźle. <laughs> W ogóle już tutaj przemeblowanie. Nam mamuśki już tutaj szykują. Ja z tego pokoju wypadam do małego pokoju, tam będę miał swój komputerek, swoje studio, a w tym pokoju większym będzie łóżeczko, sypialnia i te inne sprawy. No ja już, ja już nie mam nic do gadania. <laughs> Trzymajcie się. Widzimy się na live'ikach codziennie na tym kanale. Mam nadzieję, że, że jesteście zszokowani. I się cieszycie, tak jak ja. Mimo że może tu na kamerce nie skaczę z radości, nie robię fikołków, ale wewnętrznie wow. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia. Widzimy się na kolejnych materiałach, widzimy się na kolejnych live'ikach. Po prostu włączyłem nagrywanie i chciałem się z tymi, z tym, z tą informacją z wami, z wami podzielić, bo myślę, że warto. Także wujkowie, ciotki, kuzyni i kuzynki, bo chyba tak będziemy was nazywać, nie widzowie, tylko <laughs> wujek, ciotka, kuzyn i kuzynka. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie się do kolejnych live'ów, do kolejnych materiałów na kanale. Piąteczka dla was. Siemano, kulano. O, Oluś ty, młody Oluś ty. Ja już to widzę, jak on będzie... Ja już to widzę, jak on będzie wyglądał, jak ja. Jak on będzie tak samo... To będę miał ciekawie. Trzymajcie się, siema.